Cześć mordule, witam was bardzo serdecznie, gorąco, Bartek zespół D-Bomb z tej strony. Jeśli w swoim życiu chcielibyście zostać D J-em, wodzirejem lub znanym zespołem muzycznym, to zapraszam was na Multi D J Camp dwa tysiące dwadzieścia jeden. Od czwartego do dziesiątego lipca miejscowość Karolino nad Zalewem Sulejowskim. Właśnie tam dowiecie się, jak zostać mega wielkim i znanym D J-em. Będą fachowcy, którzy nauczą was obsługi całego sprzętu, jak miksuje się utwory, do czego używać efektów. Będziecie mogli również dowiedzieć się, jak dobrać specjalny repertuar na waszą imprezę. Od wesela po wielkie festiwale techno. A ja będę tam po to, aby nauczyć was, jak dobrze wypromować się i zaistnieć w internecie. Tak więc pakujcie się już dzisiaj, zapisujcie się na multi d j camp kropka p l i widzimy się już od czwartego do dziesiątego lipca. Multi D J Camp dwa tysiące dwadzieścia jeden. Ta impreza jest tylko dla ciebie. Ilość miejsc ograniczona. Tak więc czekam na was.